Do widzów będę dzwonić. Jeszcze. Na szybkiego. Dawać już numery do widzów wysyłajcie.
Halo?
Imię. Cześć.
No hej.
Sprawę mam do ciebie, wiesz? Trochę nietypową.
Słucham.
Słuchaj, no, widziałem cię na przystanku. Bardzo mi się spodobałaś. Chciałbym cię zaprosić.
Ciekawe.
No, chciałbym cię zaprosić na piwko, kawę, co wolisz.
No nie wiem, nie wiem, ale chyba nie.
To może najpierw się zobaczymy, co? Potem zadecydujesz.
Stwierdzam raczej, że nie.
Słabo? Słaba opcja?
Słaba, bardzo słaba. Nie pójdzie.
A ile masz lat?
Kobiety się o wiek nie pyta.
A jak jutro Mikołajki, jak ja ci prezent szykuję.
Tak? A co ciekawego?
Co ciekawego? Perfumy zajebiste.
Mhm. Ta, które przed chwilą kupowałeś?
No. <laughs> Niezły dym. No te, normalnie. Ja pierdolę, nie. To nieźle. Jak ty chyba oglądasz ze streama.
No chyba oglądam.
Ej, jak to twój chłopak wysłał SMS-a, nie?
Dokładnie.
Daj mi go do słuchawy.
<laughs>
No halo.
Siema, stary.
Siema, siema.
Jak ja perfumy kupowałem <laughs> i na randkę nie chcą się.
No kupowałeś właśnie.
Ale dymy.
Oglądamy streamka, to wiesz.
Normalnie, stary. Jak ja w szoku.
No. A to nie tylko ty.
Rafon, Łokieto, podpiszesz profil? Podpiszę, dzięki. Stary, chcesz kogoś pozdrowić?
No pewnie pozdrawiam tego streamka, ciebie, no i dziewczynę tutaj obok, bo nie dowierzała.
Dobra, pozdrawiam. Trzymajcie się, siema.
No siemanko.
Ale wkręcił, co? Dawać numer.